z tym, co Słowo Boże mówi. I na przykład ostatnio miałem taką przyjemność przekazania informacji świadkowi na grupie, kiedy mu zadałem pytanie, że jak on chce żyć wiecznie w raju na ziemi, jeżeli ciało kierownicze naucza, że Jezus nie jest pośrednikiem dla drugich owiec. I pokazałem mu artykuły, które o tym mówią, strażnicy. I naprawdę był zmieszany, nie wiedział, co powiedzieć. Napisał, ale mają Ducha Świętego.
A, no widzisz.
Ja mówię, rozumiesz? I, i po prostu zadanie takiego ważnego pytania. Mówię też o tym, te, dzisiaj o tym wspominam, ponieważ wspomniałeś, że tam jakiś starszy <laughs> analizuje sprawy na kanale i donosi, żeby on też wiedział, że Jezus, Pan Jezus nie jest dla niego pośrednikiem, bo po, dla po, pośrednikiem jest tylko dla, dru, dla, dla wybranych pomazańców.
No tak, to jest... Tylko, tylko, tylko rozumiesz, że dla nich to po prostu nie ma znaczenia, bo świadkowie Jehowy się nie zastanawiają nad tymi rzeczami, wiesz? To jest, to jest chyba taki problem największy, że...
Ro, tak, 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 tak. Tak, tylko,
Mhm.
tylko wiesz to, że wielu świadków zostało świadkami, ponieważ no, zobaczyło, że Słowo Boże jest cenne i są zawarte tam myśli, nadzieja i oni poszli za tym, za Słowem Bożym.
To prawda.
I teraz jeżeli my im pokażemy, że w Słowie Bożym pisze coś, co nie jest zgodne z doktryną ciała kierowniczego, to wtedy jest taki, jak gdyby, jak tu wcześniej powiedziałem, jest takie ziarenko zasiania wątpliwości i, i jak gdyby zachęcenie do sprawdzenia tego.
No może tak być, ale to no nie na wszystkich działa, bo wiesz co, no większość świadków to, to tak naprawdę nawet nie czyta literatury i oni mają tam w nosie, jak to jest. Szczerze ci powiem, ja uważam, że większość świadków Jehowy to są funkcjonalni ateiści.
Tak.
Funkcjonalni ateiści. Serio. Ja tak uważam, po prostu.
Mhm, mhm.
Dla, dla nich nie ma znaczenia, co jest napisane w Biblii, nie ma, nie ma nic znaczenia, oni po prostu chodzą do roboty, na zebrania. Cała ich religia jest oparta na po prostu wykonywaniu pewnych rytuałów.
Tak.
Nie? Coraz mniej głoszenia, co prawda, ale, ale wiesz, dalej chodzi o to, że po prostu coś robię, to jestem chrześcijaninem.
Tak jest. No,
No. Ja to tak widzę.
tak, tylko y, masz rację, że to jest takie, takie właśnie zaprogramowanie, tylko że, że no my, my musimy robić to, co nam pobudza, do czego nas pobudza nasze serce.
Nie, ale chodzi o...
O, moja córka jeszcze coś chciała dodać.
No, daj córkę, daj córkę.
Ja, dzień dobry.
Cześć.
Ja chciałam powiedzieć, że jeśli my chcemy z kimś porozmawiać, to dobrze jest zastanowić się, kim jest ta osoba i co ewentualnie tą osobę by mogło wybudzić, nie? Bo każdego co innego mogłoby wybu- wybudzić, więc pamiętajcie, jak myśmy, jak myśmy głosili, to myśleliśmy o ludziach na terenie, co by pasowało tutaj powiedzieć, o czym tu, o, może ma dzieci, to wtedy zaczniemy wstępem coś o dzieciach, nie? Że tak samo na tej samej zasadzie myślę, że moglibyśmy podejść do budzenia niektórych świadków Jehowy, zastanowić się, co by ich mogło wy-, wybudzić i po prostu na tej, e, płaszczyźnie formułować pytania, czy tam jakieś, e, tematy z niej poruszać, nie?
I to jest dobry temat.
Kim jest ta osoba?
W ogóle to jest dobry temat na następny live w ogóle. Budzić czy nie budzić? Bo to jest pytanie, nie? I kiedy budzić?
Tak.
Tak.
Bo, bo to też, ja jestem przeciwnikiem, szczerze wam powiem, budzenia takiego na rympał wszystkich, nie?
No bo tak, tak, tak. Nie każdy się nadaje do wybudzenia, nie, nie z każdym poruszy się, e, każdy taki temat, wiadomo, zaraz, e, na przykład z tych największych, które ludzi wybudziły. Więc dobrze jest się właśnie zastanowić, czy warto i jeśli warto, to jaki temat, e, by daną osobę mógł obudzić, nie?
Mądra dziewczyna, pisze Kinga o tobie.
To tyle.
<laughs> Dobra.
To tyle.
Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy za...
Także, tak?
My też dziękujemy, dziękujemy, że mogliśmy wnieść coś w